Spotkałem ją na Telegramie, gdzie prezentowała swoje uwodzicielskie zdjęcia i filmy za odpowiednią cenę. Zafascynowany jej urokiem, postanowiłem pójść o krok dalej. Zgodziliśmy się spotkać w prywatnym pokoju hotelowym, gdzie nasze pragnienia mogłyby się rozszaleć. Gdy wszedłem do pokoju, zastałem ją czekającą na mnie, ubraną w kuszącą bieliznę, która niewiele pozostawiała wyobraźni. Powietrze było nasycone oczekiwaniem, gdy wymienialiśmy głodne spojrzenia, obaj wiedząc, co właśnie się rozpoczyna. Podszedł do mnie, jej oczy wypełnione mieszanką pewności siebie i pożądania. Bez słowa przycisnęła swoje usta do moich, zapalając we mnie ogień płonący pożądaniem. Jej dłonie wędrowały po moim ciele, eksplorując każdy centymetr, podczas gdy moje śledziły krągłości jej zmysłowej sylwetki. Poddaliśmy się tańcowi rozkoszy, eksplorując nasze ciała z zapamiętaniem. Pokój rozbrzmiewał od naszych jęków rozkoszy, gdy popychaliśmy siebie nawzajem do granic przyjemności. Jej eksplicite zdjęcia i filmy były tylko zapowiedzią tego, co mogła zaoferować, a ja byłem zdeterminowany, by doświadczyć tego wszystkiego. Granice się zatarły, gdy oddaliśmy się naszym najciemniejszym fantazjom. Godziny topniały w mgle bezwstydnej namiętności. Cieszyliśmy się surową intensywnością, napędzaną świadomością, że to spotkanie powstało z naszego wspólnego pragnienia eksploracji. Gdy noc dobiegała końca, leżeliśmy spleceni, nasze ciała oblane potem i nasyceniem. Wiedzieliśmy, że nasze spotkanie było zakazaną rozkoszą, sekretnym światem, którego nigdy nie moglibyśmy w pełni objąć. Ale na ten moment znaleźliśmy pociechę w ramionach drugiej osoby, wolni od społecznych ograniczeń. Tobie też gorąco polecam zaryzykować, a może to właśnie ty opowiesz nam kiedyś tak wspaniałą historię. W opisie zamieściłem link do seksownych, realnych kobiet, które spotykają się, nie czekaj, napisz. Trzymam kciuki i z góry kibicuję.